Rozdział 3. Kupowanie firmy. 12 niepodważalnych zasad. Zdaniem Warrena Buffetta nie ma istotnej różnicy między bezpośrednim zakupem całej firmy, a zakupem jej części w formie akcji. Buffett zawsze wolał kupować całe firmy, ponieważ daje mu to kontrolę nad najważniejszą kwestią, to znaczy nad alokacją kapitału. Kupowanie akcji zwykłych wiąże się z pewną istotną niedogodnością, a mianowicie nie daje kontroli nad spółką. Wada ta jest jednak rekompensowana dwoma ważnymi zaletami. Po pierwsze, wybór firm, nad którymi nie można mieć kontroli, jest znacznie większy, ponieważ ich akcje kupuje się na giełdzie. Po drugie, na giełdzie można znaleźć więcej okazji cenowych. Tak czy owak, Buffett zawsze realizuje tę samą strategię. Szuka spółek, które rozumie, które mają optymistyczne perspektywy na przyszłość i które są prowadzone przez uczciwych i kompetentnych ludzi. Najważniejsze jest jednak to, aby były dostępne w atrakcyjnej cenie. Jak sam stwierdza, inwestując, upatrujemy w samych sobie analityków firm, nie analityków rynku, analityków makroekonomicznych czy nawet analityków papierów wartościowych. Oznacza to, że Buffett w pierwszej kolejności rozpatruje wszystko z punktu widzenia biznesmena. Patrzy na firmę całościowo, analizuje wszystkie ilościowe i jakościowe aspekty zarządzania nią, jej sytuację finansową oraz cenę zakupu. Gdybyśmy cofnęli się w czasie, przeanalizowali wszystkie zakupy dokonane przez Buffetta i poszukali w nich wspólnych elementów, moglibyśmy sporządzić katalog podstawowych zasad, którymi inwestor ten kieruje się w swoich decyzjach. Gdybyśmy z kolei przeanalizowali te zasady, stwierdzilibyśmy, że można je łatwo pogrupować w cztery kategorie. Pierwsze, zasady biznesowe, nawiązujące do trzech podstawowych cech samej firmy. Drugie, zasady związane z zarządzaniem, nawiązujące do trzech istotnych cech, które powinna posiadać kadra kierownicza. Trzecie, zasady finansowe, nawiązujące do czterech podstawowych działań finansowych firmy. Czwarte, zasady rynkowe, nawiązujące do dwóch powiązanych kwestii kosztowych. Oczywiście nie we wszystkich zakupach dokonywanych przez Buffetta można dopatrzyć się wszystkich 12 zasad, ogólnie jednak rzecz ujmując stanowią one rdzeń jego podejścia do inwestowania w akcje. Te same 12 zasad przyświeca Buffettowi w zarządzaniu Berkshire Hathaway. Oczekuje on, że na swoim podwórku będzie znajdować te same cechy, których na co dzień poszukuje w innych firmach. Zasady biznesowe.
Dla Buffetta akcje są czymś abstrakcyjnym. Nie myśli w kategoriach teorii rynkowych, koncepcji makroekonomicznych czy trendów obserwowanych w poszczególnych sektorach. Decyzje inwestycyjne podejmuje tylko i wyłącznie na podstawie tego, jak działa dana firma. Wierzy, że gdy ludzie lgną do jakiejś inwestycji z powodu powierzchownych przesłanek innych niż fundamenty biznesowe, na pierwsze sygnały o kłopotach raczej się przestraszą i w związku z tym najprawdopodobniej poniosą straty. Buffett woli dowiedzieć się jak najwięcej o rozważanej firmie. Koncentruje się na trzech głównych obszarach. Po pierwsze, firma musi prowadzić prostą i zrozumiałą działalność. Po drugie, firma musi mieć regularną historię działalności operacyjnej. I po trzecie, firma musi mieć dobre widoki na przyszłość. Buffett uważa, że sukces finansowy inwestora jest skorelowany z tym, na ile dobrze rozumie on swoją inwestycję. Ta cecha odróżnia inwestorów zorientowanych biznesowo od pozostałej większości, a więc inwestorów nieustannie zawierających kolejne transakcje kupna i sprzedaży. Przez lata Buffett był właścicielem wielu różnych firm z wielu różnych branż. W części z nich miał pakiet kontrolny, w innych był akcjonariuszem mniejszościowym. Zawsze wiedział jednak dokładnie, w jaki sposób te firmy działają. Znał przychody firmy, jej koszty, przepływy pieniężne, relacje z pracownikami, elastyczność cenową i wymagania związane z alokacją kapitału każdego jednego przedsiębiorstwa wchodzącego w skład Berkshire Hathaway. Buffettowi udaje się zachować tę szczegółową wiedzę na temat firm należących do Berkshire, ponieważ celowo ogranicza się tylko do tych spółek, które jest w stanie pojąć na płaszczyźnie intelektualnej i finansowej. W jego logice trudno znaleźć jakieś luki. Będąc właścicielem firmy, całościowym lub tylko akcjonariuszem, działającej w branży, której się w pełni nie rozumie, nie można precyzyjnie interpretować zachodzących w niej zdarzeń ani podejmować rozważnych decyzji. Sukces w inwestowaniu nie wynika z tego, ile się wie, a z tego, na ile realistycznie potrafi się ocenić to, czego się nie wie. Inwestować należy w obrębie swego kręgu kompetencji, radzi Buffett. Nie jest ważne, jak duży będzie ten krąg. Ważne jest to, jak zostaną zdefiniowane jego parametry. Regularna historia działalności operacyjnej. Buffett unika wszystkiego, co skomplikowane. Trzyma się również z dala od spółek, które rozwiązują właśnie jakieś istotne problemy biznesowe lub które zmieniają kierunek, ponieważ ich wcześniejsze plany spaliły na panewce. Z jego doświadczeń wynika, że najlepsze zwroty oferują firmy produkujące ten sam produkt lub usługę po kilka lat. Wprowadzanie poważnych zmian biznesowych zwiększa ryzyko popełnienia poważnych biznesowych błędów. Poważne zmiany i wyjątkowe zwroty zwykle nie idą w parze, stwierdza Buffett.
Niestety większość ludzi inwestuje w taki sposób, jak gdyby poprzednie zdanie miało dokładnie odwrotny wydźwięk. Inwestorzy chętnie garną się do branż odznaczających się wysokim tempem zmian oraz do spółek przeprowadzających właśnie reorganizację. Buffett mówi, że z jakiegoś nieznanego mu powodu inwestorzy są tak zapatrzeni w perspektywy na jutro, że zupełnie nie zwracają uwagi na dzisiejsze realia biznesowe. Buffett praktycznie w ogóle nie interesuje się akcjami, które są w danej chwili modne. Zdecydowanie woli kupować akcje spółek, które jego zdaniem będą odnosić sukcesy i zachowywać rentowność w długim okresie. Owszem, prognozowanie przyszłych sukcesów nie zawsze musi kończyć się pomyślnie, jednak stabilne wyniki historyczne to względnie wiarygodne prognozy na przyszłość. Gdy jakaś firma rok po roku osiąga zbliżone wyniki, oferując ten sam rodzaj produktów, można dość bezpiecznie założyć, że uda jej się podtrzymać tę dobrą passę. Buffett stara się również unikać firm rozwiązujących trudne problemy. Z doświadczenia wie, że przedsięwzięcia ratunkowe rzadko przynoszą pożądany skutek. Lepsze wyniki można osiągnąć, poszukując dobrych spółek w rozsądnej cenie niż spółek z problemami w atrakcyjnej cenie. Charlie i ja nie nauczyliśmy się, jak rozwiązywać trudne problemy biznesowe, przyznaje Buffett. Nauczyliśmy się natomiast, że należy ich unikać. Nasze sukcesy odnosimy dzięki temu, że skupiamy się na znajdowaniu stosunkowo niskich przeszkód, które można po prostu przekroczyć. Naprawdę nie umiemy pokonywać dwumetrowych murów. Korzystne perspektywy w długim okresie. Buffett dzieli gospodarkę na dwie nierówne części. Niewielką grupę wybitnych firm, które sam nazywa franczyzami, oraz zdecydowanie większą grupę słabych firm, które w większości nie są warte zainteresowania inwestora. Pod pojęciem franczyzy rozumie firmę oferującą produkt lub usługę, które są potrzebne lub pożądane, nie mają bezpośredniego zamiennika i nie podlegają regulacjom. Cechy te umożliwiają firmie utrzymywanie cen na stałym poziomie, a nawet okazjonalne ich podnoszenie bez obaw o utratę udziału w rynku czy spadek sprzedaży. Tak rozumiana elastyczność cenowa to jedna z cech charakteryzujących wybitne firmy. Dzięki niej mogą one uzyskiwać ponadprzeciętny zwrot z kapitału. Lubimy spółki generujące wysokie zwroty z kapitału zainwestowanego, deklaruje Buffett, oraz dające spore szanse na to, że ten trend uda się utrzymać. Później dodał: zwracam uwagę na długoterminową przewagę konkurencyjną i zastanawiam się, czy jest trwała. W pojedynkę i w ujęciu łącznym tego rodzaju wybitne firmy tworzą coś, co Buffett nazywa fosą. Coś, co daje firmie istotną przewagę nad konkurentami i chroni ją przed ich zakusami.
Im większa jest fosa i im bardziej jest trwała, tym przychylniej spogląda na firmę Buffett. Kluczem do sukcesu w inwestowaniu, wyjaśnia, jest znalezienie przewagi konkurencyjnej danej firmy ze szczególnym uwzględnieniem trwałości tej przewagi. Produkty lub usługi o szerokich, trwałych fosach oferują inwestorom największe korzyści. Dla mnie największe znaczenie ma to, aby ustalić, jak trudna do przebycia fosa otacza daną spółkę. Uwielbiam znajdować wielkie zamki otoczone szerokimi fosami, takimi z piraniami i krokodylami. Na koniec Buffett funduje nam kolejną zwięzłą mądrość w swoim wykonaniu. Definicja wybitnej firmy? Firma, która za 25 lub 30 lat nadal będzie wybitna. Słaba firma oferuje produkt, którego praktycznie nie da się odróżnić od oferty jej konkurentów. Przed laty do podstawowych dóbr tego rodzaju, nazywanych dobrami spowszedniałymi, należały ropa naftowa, gaz, chemikalia, miedź, drewno, pszenica czy sok pomarańczowy. Dzisiaj do tej samej kategorii możemy zaliczyć komputery, samochody, przewozy lotnicze, usługi bankowe i ubezpieczeniowe. Na ich reklamę przeznacza się gigantyczne budżety, a mimo to nie udaje się wyraźnie wyróżnić ich na tle konkurencji. Firmy oferujące dobra spowszedniałe generują co do zasady niskie zwroty i stanowią główne grono kandydatów do trudności z osiąganiem zysku. Ich produkty niczym się nie różnią od innych produktów, mogą zatem rywalizować głównie na płaszczyźnie cenowej, a to oczywiście negatywnie odbija się na marży zysku. Najskuteczniejszym sposobem osiągnięcia rentowności w takiej firmie jest zajęcie pozycji dostawcy niskokosztowego. Firmy oferujące dobra spowszedniałe są w stanie osiągać sensowne zyski jedynie w okresach ograniczonej podaży, a te niezwykle trudno jest przewidzieć. Buffett podkreśla, że kluczem do sukcesu w prognozowaniu długoterminowych zysków firm oferujących dobra spowszedniałe jest stosunek liczby lat z ograniczoną podażą do liczby lat z dużą podażą. Niestety często stosunek ten okazuje się bardzo mały. Osobiście preferuję mocną pozycję ekonomiczną w obszarze, który jest mi znajomy i który uważam za stabilny, dodaje Buffett. Zasady związane z zarządzaniem. Rozważając nową inwestycję lub przejęcie firmy, Buffett uważnie przygląda się jakości zarządzania nią. Firmy lub akcje nabywane przez Berkshire Hathaway powinny podlegać uczciwym i kompetentnym menedżerom, którym Buffett mógłby zaufać i których podziwia. Nie chcemy łączyć sił z menedżerami, którym brakuje godnych podziwu cech, wyjaśnia Buffett, bez względu na to, jak atrakcyjne perspektywy rysują się przed ich firmami. Jeszcze nigdy nie osiągnęliśmy niczego, robiąc dobre interesy ze złymi ludźmi.
Gdy Buffett znajdzie już kadrę kierowniczą, którą podziwia, nie szczędzi jej pochwał. Rok po roku czytelnicy listów prezesa dołączanych do rocznych sprawozdań finansowych Berkshire znajdują mnóstwo ciepłych słów pod adresem ludzi kierujących firmami wchodzącymi w skład tego holdingu. To samo rzetelne podejście Buffett wykazuje w odniesieniu do zarządzania firmami, których akcjami się interesuje. Zwraca uwagę zwłaszcza na trzy kwestie. Czy kierownictwo postępuje racjonalnie? Czy otwarcie komunikuje się z akcjonariuszami? Czy opiera się imperatywowi organizacyjnemu? Największy komplement, jaki menedżer może usłyszeć od Buffetta, to stwierdzenie, że myśli on i postępuje tak, jak gdyby był właścicielem firmy. Menedżerowie zachowujący się jak właściciel zwykle nie tracą z oczu podstawowego celu firmy, a mianowicie zwiększania wartości dla akcjonariuszy. Co więcej, podejmują racjonalne decyzje sprzyjające osiąganiu tego celu. Buffett podziwia także tych menedżerów, którzy poważnie traktują obowiązek otwartej i pełnej komunikacji z akcjonariuszami oraz tych, którym starcza odwagi, aby oprzeć się imperatywowi instytucjonalnemu. To autorski termin Buffetta, który oznacza presję wywieraną przez inne firmy z branży. Racjonalne postępowanie. Najważniejszym działaniem kadry kierowniczej jest alokacja kapitału. Dlaczego jest ono najważniejsze? Ponieważ w długim okresie to właśnie alokacja kapitału decyduje o wartości dla akcjonariuszy. Buffett wychodzi z założenia, że decyzja o rozporządzaniu zyskami firmy, czy należy je reinwestować w działalność, czy raczej wypłacać akcjonariuszom, to kwestia czysto logiczna i racjonalna. Zdaniem samego Buffetta to właśnie racjonalność jest podstawową cechą charakteryzującą jego styl zarządzania Berkshire. Cechą, której tak często brakuje innym organizacjom, napisała Carol Loomis w Fortune. Kwestia optymalnej alokacji zysków jest ściśle powiązana z tym, na jakim etapie cyklu życia znajduje się dana firma. Na kolejnych etapach tego cyklu istotnie zmienia się sytuacja przedsiębiorstwa związana z przychodami, stopą wzrostu, zyskiem i przepływami pieniężnymi. Na etapie rozwoju firma traci pieniądze, bowiem inwestuje w rozwój produktu i budowę rynku. Na następnym etapie, czyli w fazie szybkiego wzrostu, firma osiąga rentowność. Rozwija się jednak tak szybko, że sama nie jest w stanie sfinansować tego wzrostu. W związku z tym nie tylko zatrzymuje całość wypracowanych zysków, lecz często się również zadłuża lub emituje akcje. Trzecim etapem jest dojrzałość. Tutaj firma generuje więcej gotówki niż potrzebuje do sfinansowania działalności operacyjnej i dalszego rozwoju. Na ostatnim etapie schyłkowym przychody i zyski firmy zaczynają maleć, nadal dysponuje jednak nadwyżkami gotówki. Kwestia właściwej alokacji kapitału pojawia się na etapie trzecim i czwartym, choć zwłaszcza na trzecim.
Firma powinna zatrzymać całość zysków i reinwestować je w działalność wówczas, gdy potrafi osiągać ponadprzeciętną rentowność kapitału własnego. Oznacza to zwrot wyższy niż ponoszony przez firmę koszt kapitału. To jedyne logiczne rozwiązanie. Zatrzymywanie zysków w celu reinwestowania ich w działalność przy rentowności kapitału własnej niższej niż średni koszt kapitału jest całkowicie pozbawione sensu, a mimo to dość często spotykane. Firma generująca przeciętny lub niższy zwrot z inwestycji i jednocześnie dysponująca nadmiarami gotówki może podjąć trojakiego rodzaju działania. Może zignorować problem i dalej inwestować pieniądze we własną działalność pomimo niskiego zwrotu. Może kupić sobie wzrost lub zwrócić pieniądze akcjonariuszom. To właśnie tym decyzjom kierownictwa chętnie przygląda się Buffett, ponieważ tutaj dowodzi ono swojej racjonalnej lub nieracjonalnej postawy. Menedżerowie podejmujący decyzję o reinwestowaniu zysków pomimo niskiej rentowności kapitału wychodzą z założenia, że to tylko sytuacja przejściowa. Są przekonani, że dzięki swoim wybitnym talentom zarządczym poprawią rentowność firmy. Akcjonariusze są zasypywani opracowanymi przez kierownictwo prognozami wzrostu. Jeżeli firma będzie jednak ignorować ten problem przez dłuższy czas, w końcu zacznie jej brakować gotówki, a to przełoży się na spadek cen akcji. Firma charakteryzująca się niskim zwrotem, nadmiarami gotówki i niską ceną akcji stanie się łatwym celem dla korporacyjnych najeźdźców, a to zawsze początek końca dla jej dotychczasowego kierownictwa. Chcąc się przed tym chronić, menedżerowie wybierają często drugie rozwiązanie. Kupują wzrost, przejmując inne firmy. Wystarczy poinformować o planach dokonania przejęcia, aby podekscytować akcjonariuszy i odwieść innych od prób wrogiego przejęcia. Buffett sceptycznie odnosi się jednak do przedsiębiorstw usiłujących kupować sobie wzrost. Wszystko przez to, że wzrost kupuje się często po zawyżonej cenie. Poza tym firma musi zintegrować nową jednostkę biznesową i nauczyć się nią zarządzać, a w związku z tym może popełniać błędy kosztowne dla jej akcjonariuszy. Zdaniem Buffetta jedynym rozsądnym i odpowiedzialnym działaniem kierownictwa firm generujących duże ilości gotówki, której nie można reinwestować po ponadprzeciętnej stopie zwrotu, jest zwrot tych pieniędzy akcjonariuszom. Można to zrobić na dwa sposoby: rozpocząć wypłatę dywidendy lub zwiększyć dotychczasową dywidendę oraz zastosować wykup akcji. Dysponując gotówką otrzymaną w formie dywidendy, akcjonariusze mogą sami rozejrzeć się za inwestycjami oferującymi wyższe zwroty. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że to korzystne rozwiązanie, w związku z czym wiele firm postrzega wzrost dywidendy jako sygnał, że firma znajduje się w dobrej sytuacji. Buffett nie podkreśla, że rozwiązanie to jest korzystne tylko pod warunkiem, że akcjonariusze zainwestują te pieniądze lepiej, niż gdyby firma zatrzymała zyski i reinwestowała je w swoją działalność.
Rzeczywista wartość dywidendy jest czasami błędnie postrzegana przez inwestorów, jednak z drugim rozwiązaniem, czyli wykupem akcji, problemy są jeszcze większe. Ma to związek z faktem, że korzyści dla posiadaczy tych akcji są pod wieloma względami mniej bezpośrednie, mniej namacalne i bardziej odłożone w czasie. Zdaniem Buffetta wykup akcji przynosi dwojakiego rodzaju korzyści. Gdy cena akcji jest niższa od wartości wewnętrznej spółki, wykup akcji jest słuszną decyzją biznesową. Jeżeli cena akcji wynosi $50, a ich wartość wewnętrzna to $100, wykup tych papierów oznacza, że spółka kupuje $2 w cenie jednego. Tego typu transakcje mogą okazać się bardzo rentowne dla pozostałych akcjonariuszy. Buffett podkreśla również, że gdy kierownictwo aktywnie skupuje akcje swojej spółki na giełdzie, udowadnia, że kieruje się najlepiej rozumianym interesem akcjonariuszy, a nie nieodpowiedzialną chęcią powiększania struktury korporacyjnej. Taka postawa jest dla rynku sygnałem, że oto trafiła się dobrze zarządzana firma, która dba o wartość dla akcjonariuszy. Często akcjonariusze takich spółek są nagradzani dwa razy, raz w początkowej cenie wykupu, a drugi raz później, gdy zainteresowanie inwestorów przełoży się na wzrost pozostałych akcji. Szczera i otwarta komunikacja. Buffett ma wiele szacunku dla menedżerów, którzy otwarcie i szczerze informują o wynikach finansowych swoich spółek. Takich, którzy przyznają się nie tylko do sukcesów, ale i do popełnianych błędów. W szczególności ceni tych przedstawicieli kierownictwa, którzy potrafią prezentować wyniki swoich firm bez chowania się za powszechnie akceptowanymi standardami rachunkowości. Buffett twierdzi, w sprawozdaniach powinny znajdować się dane, czy to w standardzie GAAP z pominięciem tego standardu, czy poza niego wykraczające, które pomagają kompetentnemu finansowo czytelnikowi znaleźć odpowiedzi na trzy pytania. Ile mniej więcej warta jest firma? Z jakim prawdopodobieństwem uda się jej wywiązać z przyszłych zobowiązań? Jak dobrze radzą sobie menedżerowie w sytuacji, w której się znajdują? Buffett podziwia menedżerów zdolnych otwarcie rozmawiać o swoich porażkach. W dłuższym okresie wszystkie firmy popełniają jakieś błędy, zarówno duże, jak i takie bez większych konsekwencji. Zdaniem Buffetta zbyt wielu członków kierownictwa spełnia swoją powinność sprawozdawczą z nadmiernym optymizmem, zamiast z chęcią szczerego wyjaśniania sytuacji. W ten sposób dbają o własny krótkowzroczny interes, nie służą natomiast długoterminowemu interesowi innych. Większość rocznych sprawozdań finansowych to stek bzdur. Buffett nie owija w bawełnę. Właśnie dlatego w tych rocznych sprawozdaniach finansowych kierowanych do akcjonariuszy Berkshire Hathaway Buffett niezwykle otwarcie informuje o sytuacji finansowej spółek oraz decyzjach ich kierownictwa, zarówno tych dobrych, jak i złych. Przez lata szczerze mówił o trudnościach, z którymi Berkshire zmagał się w branży tekstylnej i ubezpieczeniowej, przyznawał się również do własnych błędów w zarządzaniu.
W rocznym sprawozdaniu finansowym za 1989 rok zapoczątkował praktykę formalnego wymieniania popełnionych błędów. W dokumencie tym znalazła się specjalna część zatytułowana Błędy pierwszych 25 lat. Wersja streszczona. 2 lata później część ta zyskała nowy tytuł Błąd du jour. Buffett przyznaje się tam nie tylko do popełnionych błędów, ale i do okazji, które przeszły mu koło nosa z uwagi na jego nieoptymalne działania. Krytycy Buffetta wskazują, że takie przyznawanie się do własnych błędów jest trochę obłudne. Sam jest właścicielem bardzo dużego pakietu akcji Berkshire Hathaway, nie musi się więc obawiać, że akcjonariusze podziękują mu za współpracę. Cóż, to prawda. Warto jednak podkreślić, że stawiając się za wzór szczerości i otwartości, Buffett po cichu buduje zupełnie nowe podejście do korporacyjnej sprawozdawczości finansowej. Buffett jest przekonany, że dla menedżera szczerość jest co najmniej tak samo korzystna jak dla akcjonariusza. Dyrektor generalny, który zwodzi opinię publiczną, prędzej czy później zacznie zwodzić sam siebie. Buffett przyznaje, że wartość analizowania własnych błędów i nie skupiania się wyłącznie na sukcesach pomógł mu dostrzec Charlie Munger. Imperatyw instytucjonalny. Skoro dzięki otwartości i szczerości menedżerowie mogą tylko zyskać na wiarygodności, to dlaczego w tak wielu raportach spółek nie ma nic poza opisem sukcesów? Skoro alokacja kapitału jest zadaniem tak prostym i logicznym, dlaczego duża część kapitału jest alokowana nieoptymalnie? Buffett doszedł do wniosku, że chodzi tu o oddziaływanie niewidocznej siły, którą sam nazwał imperatywem instytucjonalnym. To taka skłonność charakterystyczna dla lemmingów, która powoduje, że członkowie kierownictwa spółek naśladują innych menedżerów, nawet jeśli ci zachowują się skrajnie niemądrze lub nieracjonalnie. To było najbardziej zaskakujące odkrycie w całej jego karierze. W szkole uczono go, że doświadczeni menedżerowie są szczerzy i inteligentni oraz że automatycznie podejmują racjonalne decyzje biznesowe. Kiedy sam wszedł jednak do świata biznesu, przekonał się, że racjonalność natychmiast zanika, gdy tylko pojawia się imperatyw instytucjonalny. Buffett jest przekonany, że imperatyw instytucjonalny odpowiada za kilka poważnych i niestety często spotykanych problemów. Organizacja opiera się wszelkim zmianom dotychczasowego kierunku. Na tej samej zasadzie, jak praca rozrasta się do rozmiarów pochłaniających cały dostępny czas, w przedsiębiorstwach pojawiają się nowe projekty i przejęcia, które pochłaniają całe dostępne zasoby. Wszelkie biznesowe pragnienia lidera, nawet te najbardziej niemądre, bardzo szybko znajdują potwierdzenie w szczegółowej analizie zwrotu z inwestycji i analizach strategicznych przygotowywanych przez jego ludzi. Zachowania firm konkurencyjnych, poszerzenie działalności, przejęcia, poziom wynagrodzeń kierownictwa są bezrefleksyjnie kopiowane.
Buffett przekonał się o tym bardzo wcześnie. Jack Ringwalt, szef National Indemnity, którą Berkshire przejął w 1967 roku, podjął decyzję, w której wykazał się na pozór dużym uporem. Większość firm ubezpieczeniowych wystawiała polisy na warunkach praktycznie gwarantujących niewystarczające zwroty albo wręcz stratę. Ringwalt natomiast postanowił wyjść z rynku i odmówił wystawiania nowych polis. Buffett dostrzegł, że to rozsądna decyzja i postąpił tak samo. Dzisiaj wszystkie firmy ubezpieczeniowe należące do Berkshire Hathaway działają zgodnie z tą zasadą. To, że inni coś robią, nie oznacza, że mają rację. Co kryje się za tym imperatywem instytucjonalnym motywującym kierownictwo tak wielu spółek? Odpowiedź jest prosta. Ludzka natura. Większość menedżerów nie chce się ośmieszyć, publikując na przykład zawstydzające dane o stracie w kwartale, w którym wszyscy inni branżowi rywale wypracowali zysk. Wolą jak lemingi podążać na głęboką wodę. Podejmowanie niekonwencjonalnych decyzji nigdy nie jest łatwe, podobnie jak próby obrania nowego kierunku. Nie zmienia to jednak faktu, że kompetentny komunikacyjnie menedżer powinien umieć przekonać właścicieli firmy, aby zaakceptowali krótkoterminową stratę związaną ze zmianą dotychczasowego kierunku, jeżeli strategia ta miałaby przynieść lepsze wyniki w długim okresie. Buffett przekonał się, że brak umiejętności oparcia się imperatywowi instytucjonalnemu rzadziej wynika z postawy właścicieli firmy, częściej natomiast z niechęci jej kierownictwa do pogodzenia się z jakąś fundamentalną zmianą. Nawet gdy menedżerowie dostrzegają potrzebę podjęcia radykalnych działań, realizacja takiego planu jest dla nich po prostu za trudna. Wielu poddaje się pokusie zakupu jakiejś firmy, bo to zawsze łatwiejsze niż stawić czoła finansowym realiom i bieżącym problemom. Dlaczego członkowie kierownictwa postępują w ten sposób? Buffett wskazuje trzy czynniki mające największy wpływ na zachowanie kierownictwa. Po pierwsze, większość menedżerów nie potrafi kontrolować swojej chęci działania. Tego rodzaju nadpobudliwość skutkuje często przejmowaniem innych firm. Po drugie, większość menedżerów nieustannie porównuje przychody swoich firm, zyski i wynagrodzenia kadry kierowniczej z innymi firmami z branży oraz spoza niej. Tego rodzaju porównania zawsze prowadzą do korporacyjnej nadpobudliwości. I po trzecie, większość menedżerów ma zbyt wybujałe wyobrażenia o własnych kompetencjach i możliwościach. Jak już wiemy, kolejnym często spotykanym problemem jest nieoptymalna alokacja kapitału. Dyrektorzy generalni często awansują na to stanowisko dzięki sukcesom w innych obszarach funkcjonowania firm, np. w administracji, projektowaniu, marketingu czy produkcji.
Nie mają zbyt wielkiego doświadczenia w kwestiach związanych z alokacją kapitału, więc zwracają się z tym do swoich podwładnych, konsultantów czy pracowników banków inwestycyjnych, w ten sposób poddając się oddziaływaniu imperatywu instytucjonalnego. Buffett podkreśla, że gdy dyrektor generalny chce doprowadzić do przyjęcia innej firmy, które ma sens pod warunkiem osiągnięcia 15% zwrotu z inwestycji, jego podwładni bez zbędnej zwłoki wyliczają, że na tej transakcji da się zarobić 15,1%. Ostatnim uzasadnieniem oddziaływania imperatywu instytucjonalnego jest bezrefleksyjne naśladowanie. Dyrektor generalny firmy D mówi sobie: jeśli firmy A, B i C postępują tak samo, my też powinniśmy tak zrobić. Zdaniem Buffetta tacy przedstawiciele kierownictwa są z góry skazani na porażkę i to nie z uwagi na głupotę czy skorumpowanie, po prostu dynamika imperatywu instytucjonalnego powoduje, że trudno jest mu się oprzeć. Podczas wystąpienia na forum studentów Notre Dame Buffett pokazał listę 37 firm zajmujących się bankowością inwestycyjną. Podkreślił, że wszystkie co do jednej poniosły porażkę, choć miały wszelkie szanse na odniesienie sukcesu. Zwrócił uwagę na pozytywy. Wolumen obrotów na nowojorskiej giełdzie papierów wartościowych zwiększył się 15-krotnie, a w kierownictwie tych firm zasiadali bardzo pracowici i bardzo inteligentni ludzie. Mimo to firmy te poniosły porażkę. W tym momencie Buffett zrobił pauzę. Zastanówcie się nad tym, powiedział zdecydowanym tonem, wpatrując się w widownię. Jak można osiągnąć tak słabe wyniki? Tylko na skutek bezmyślnego naśladowania innych.